O Halo Górska, oczy mdlały z zachwytu. Twój widok roześpiewi duszę i roześni i marzyć na twym łonie zielonym bezkreśniej.
Poeta Kazimierz Tetmajer, przydomek Przerwa, nadany przodkom w końcu XVIII wieku. Tej to ciekawej postaci poświęcono wystawę w gmachu głównym Miejskiej Biblioteki Publicznej. Prezentacja powstała za sprawą Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego Oddziału w Jaworznie. Na wernisaż wystawy w piątkowe popołudnie złożyły się prelekcja o życiu i twórczości poety, czytanie wierszy i występ krakowskiego zespołu Zielony Szlak.
Wystawa ta jest konsekwencją ogłoszonego w roku 2013 roku Kazimierza Przerwy-Tetmajera.
Cudna, złota jutrzenko, wśród mroków granitu, senna zatoko, pośród spietrzonych fal cieśni.
Zielony Szlak jest dla nas bardzo ważny. Istniejemy od 5 lat i naszym celem jest, aby zaprowadził nas do domu, do domu w górach, żeby to nasze granie sprawiało nam przyjemność.
Kasprowicz to autor ceniony i chwalony, uznawany za jednego z najlepszych w nurcie Młodej Polski na przełomie XIX i XX wieku. Panicz rodem z podhalańskiego Ludźmierza. Nosił się więc z pańska, garnitury tylko na miarę. Elegancki z niego był salonowiec. Pierwszy tomik wierszy wydał w wieku 21 lat. Chwalono go za oryginalność poetyckiego pomysłu, zwano genialnym talentem, nagradzano na licznych konkursach, a krytyka pisała, że jego dzieła to pierwszorzędne piękności językowe.
Były to zbiory prywatne wielu członków, były kwerendy po muzeach Krakowa i Zakopanego, były wycinki z prasy, ze starych pamiętników. Znalazły się też zdjęcia wielu znanych, znakomitych fotografów i nie tylko z książek czy z murów, ale też z prywatnych zbiorów.
Na kilkunastu planszach przedstawiono kalendarium poety, opisano jego spotkania z Tatrami, poświęcono parę plansz jego twórczości, a przecież jego Skalne Podhale uznano za najoryginalniejszy epos w literaturze europejskiej. Nie pominięto wpływu Tetmajera na malarstwo. Prywatnie wielki był z niego oryginał. Swoją ofertę matrymonialną złożył w Wiedniu. W Monte Carlo grywał w kasynie. Od pań się odganiał, twierdząc, że te zwariowane babiszony nie dają mu spokoju. Uwielbiał łażenie po Tatrach, zdobył wszystkie ważniejsze szczyty. Te góry, jak mawiał, go zafascynowały.
Cywilizacja grecka i kultura grecka wprowadziła takie ideały doskonałości, piękna, prawdy i dobra. Otóż te wszystkie trzy elementy się tam mieszczą.
Nic więc dziwnego, że Tetmajer w Tatrach i góralszczyźnie się rozkochał, a górale się od niego nie opędzali, gadać z nim chcieli, razem włóczyli się po górach. Do zobaczenia na wystawie. Ej!
Jasne kwiecie wśród lasu, Cicha, słodka pieśni wśród szumu trąb, grzmiącego pod sklepy błękitu.